Czy opowieści z dzieciństwa nas zmyliły? Czy miłość doskonała i wieczna jest tylko iluzją? Tak, w każdym razie potwierdzają to statystyki, bo co trzecie małżeństwo w Polsce kończy się rozwodem. A powszechnie wiadomo, jak krótko trwają związki nieformalne, co potwierdzają na moich sesjach moje klientki. Wypalenie miłosne, nazywane również wyczerpaniem serca lub miłosną depresją, jest równoznaczne z kryzysem w parze, związanym z rutyną i ogólnym zniechęceniem. To zniechęcenie najczęściej występuje w wyniku silnego rozczarowania. Wielu ludziom trudno jest dostrzec, że miłość nie wystarczy do przezwyciężenia wszystkich problemów życia codziennego. Im bardziej życie pary zostało wyidealizowane, tym bardziej dotkliwe jest rozczarowanie i tym bardziej wypalenie w miłości może siać spustoszenie w związku. Codzienne życie we dwoje, zwłaszcza gdy decydujecie się na wspólne zamieszkanie, to nieustające wyzwanie. Wymaga ciągłej adaptacji, wysiłków między dwojgiem ludzi, którzy z pewnością są bardzo zakochani, ale mimo to pozostają różni. Bardzo często oczekujemy, że miłość nada sens naszemu życiu, a także zapewni szczęście, komfort i bezpieczeństwo. Jak życie i moje osobiste statystyki pokazują, więcej kobiet niż mężczyzn doświadcza tego typu wyczerpania, wypalenia w miłości. Tę specyfikę można tłumaczyć tym, że mają one wyższe i liczniejsze oczekiwania w stosunku do życia we dwoje. Problem polega jednak na tym, że wszystkie te oczekiwania, które pokładamy w miłości, są nieosiągalne. Co gorsza, większość z nich jest nierealistyczna i mogą spowodować wielkie cierpienie i ostateczne wyczerpanie. Im bardziej czujesz, że znalazłaś czarującego księcia, tym bardziej prawdopodobne jest, że wypalisz się w miłości. Między twoimi często nierealistycznymi oczekiwaniami a idealizacją partnera pojawia się rozbieżność i szybko stajesz się zmęczona i rozczarowana. Między innymi ta sprzeczność pomiędzy oczekiwaniami a rzeczywistością leży u podstaw wypalenia i wyczerpania w związku. Najczęściej mówi się o wypaleniu zawodowym, jednak niektóre sytuacje miłosne mogą rzeczywiście prowadzić do wypalenia. Ważne jest, aby zwracać uwagę na pewne znaki ostrzegawcze. No, często się mówi, że żeby się wypalić, to trzeba najpierw płonąć. No i to wypalenie po takim miesiącu miodowym wcześniej czy później może się pojawić również w twoim związku. Ono nie pojawia się z dnia na dzień niczym przeziębienie, natomiast jest to proces stopniowego wyczerpania emocjonalnego, fizycznego, psychicznego i relacyjnego.
Symptomy tego miłosnego wyczerpania można pomylić z objawami depresji. Pojawia się drażliwość, permanentne zmęczenie, utrata energii, zaburzenie snu, bóle brzucha, smutek, niepokój, spadek popędu płciowego. I jeśli trwa to przez kilka tygodni pod rząd, to jest wyraźny sygnał, który może wskazywać na wypalenie w związku. Jednym z pierwszych symptomów twojego wyczerpania jest spadek pewności siebie. Zaczynasz kwestionować wszystko i wątpić w swoją wartość, w swoją zdolność do kochania i bycia kochaną. Często czujesz się wyłącznie odpowiedzialna za swoje niepowodzenia w miłości, ponieważ wraz ze zmęczeniem pojawia się trudność w spojrzeniu na sprawy z właściwej, obiektywnej perspektywy. Stajesz się cyniczna, nie ufasz już ludziom, ponieważ uważasz, że wszyscy są niezdolni do zaangażowania e, lub nie są wierni. Wmawiasz sobie, że miłość istnieje tylko w bajkach. Niezdecydowanie jest kolejnym objawem wypalenia miłosnego. Wszystko komplikuje się w twojej głowie, gdy myślisz o swoim miłosnym życiu, ponieważ boisz się dokonywania złych wyborów. Być zakochanym w wypaleniu to także mieć słaby bezpiecznik. Wściekasz się z powodu najmniejszej rzeczy, którą wcześniej byś odpuściła, ale której teraz już nie akceptujesz. Także widzisz wszystko w czarnych barwach. Wmawiasz sobie, że miłość jest dla innych, że nigdy nie spotkasz odpowiedniej osoby. Co więcej, będąc singlem, często unikasz nowych spotkań, ponieważ twoje serce jest zbyt udręczone, by pozwolić sobie na miłość. Często oznacza to, że nadszedł czas, aby zrobić sobie prawdziwą przerwę od randek, zwłaszcza jeśli ostatnio przeżyłaś serię rozczarowań. Jeśli jesteś w stałym związku i mieszkacie razem, to objawy, które wymienię, mogą być zapowiedzią pojawiającego się lub już trwającego wypalenia. Stałe napięcie i kłótnie między wami stają się coraz częstsze. Czujesz, że jesteś źle rozumiana, a twoje opinie nigdy nie są brane pod uwagę. Doświadczasz objawów podobnych do depresji, które stają się coraz częstsze i trwają coraz dłużej. Czujesz się nieszczęśliwa w związku, ale nie czujesz się jeszcze gotowa, aby go opuścić. Czujesz urazę. Przestaliście rozmawiać o ważnych rzeczach i bardziej przypominacie współlokatorów niż kochanków. Przy najmniejszym rozczarowaniu zamiast dyskutować czy rozważać kompromisy, diaboliczny głosik w twojej głowie szepcze ci do ucha, że gdzie indziej może być lepiej. Jak zatem zapobiegać i uleczyć wyczerpanie w miłości, gdy już się pojawi? Nigdy nie jest za późno, aby uratować związek, bez względu na to, w jak krytycznym jest momencie. Aby zapobiec lub wyjść z wypalenia miłosnego, ważne jest, aby najpierw uświadomić sobie swoje oczekiwania co do związku miłosnego. Czy są realistyczne, czy zbyt wysokie? Czy jest coś, co możesz zrobić, aby lepiej zrozumieć samą siebie? Czego tak naprawdę chcesz w swoim życiu miłosnym?
Na tym etapie pojawia się też pytanie, co robić? Uratować swoją parę, swój związek w imię miłości, czy szukać szczęścia gdzie indziej? Kluczem jak zawsze pozostaje komunikacja. Jeśli zidentyfikowałaś swój problem, poinformuj swojego partnera, byście wspólnie ustalili, co możecie w tej kwestii zrobić. Możesz podzielić się swoimi uczuciami i potrzebą znalezienia wspólnego rozwiązania. Daruj sobie krytykę partnera. Rozmowy pozwalają parom zidentyfikować, czego brakuje w ich związku, po czym dużo łatwiej podjąć kroki, by znów poczuć się zaangażowanym i podekscytowanym. Jednak jak słyszymy w piosence, do tanga trzeba dwojga. Oceń zatem jego motywację i dyscyplinę, aby wprowadzić niezbędne zmiany, aby wspólnie stawać się lepszymi. Jeśli twój partner nie bierze pod uwagę pokazywanych przez ciebie problemów lub nie traktuje poważnie tego wyczerpania, separacja staje się nieunikniona. Często moje klientki żalą się, jak to ich faceci nie mają sobie nic do zarzucenia i jednocześnie nie wykazują jakiegokolwiek zainteresowania i gotowości do pracy na rzecz poprawy sytuacji w związku. A jeszcze większy opór przejawiają, gdy pojawia się sugestia terapii czy pracy samorozwojowej. Mają prosty argument, że z nimi wszystko jest okej, że to już <laughs> ona ewentualnie może siebie naprawiać lub zmieniać. To rozczarowanie w miłości może być też znakiem, że pora się rozstać. Zacznij myśleć o sobie, swoim samopoczuciu, swoich pragnieniach. Jesteś wyjątkowa i niezwykła i kompletna i masz prawo żyć i doświadczać swoich wyobrażeń o relacji miłosnej w związku, a nie ulegać zgniłym kompromisom i rezygnować z siebie, poświęcając się dla martwego związku. Oczywiście sytuacja komplikuje się jeszcze bardziej, wymaga dużo mądrości od obojga partnerów, kiedy mają dzieci. Gdybyś potrzebowała pomocy, to zapraszam na konsultację. Jeśli ma, jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, skomentuj proszę, polub i udostępnij. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski i z serca Cię pozdrawiam.